Co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj będziemy mocno trenować.
Mocno trenować
Mocno trening będzie, trening, jeszcze raz trening.
na żarskim Kokside. Kokside. Czekamy na autora trasy. Zawodniczka przełajowa. Zawodnik. Zawodnik numer one, number one. Mike. Mike, was y, will machen morgen?
Was ich morgen machen will?
Ja.
Ausschlafen, mich regenerieren.
Ja. Am äh, polnische Kokside.
Polnische Kochzeit.
Ja, hier.
Hier, ja.
Äh, Tedzik macht äh, neue Runde mit äh, aus, aus, ausgehen? Aus, mit äh, Bike?
Lau- laufen.
Ah, mitlaufen, ja.
Mit Laufen. Durch den Sand laufen.
Ah, ja. In Sandpit.
Ah, okay. Na, da, da muss ich ja noch meine Dings da wegmachen.
Okay.
Meine, meine Getränke, Alter.
<laughs> Bitte äh, große Flasche.
Tag.
Przyjechał zawodowiec. Tezik. Dzisiaj będzie dużo podbiegów, więc trzeba wymontować koszyczki. Rotschraube Profi.
AliExpress.
AliExpress Schrauben. Rot. Rot ist schnellste, ja?
Tak.
Dzisiaj będzie dużo podbiegów, więc trzeba wymontować koszyczki. Rotschraube Profi.
AliExpress.
AliExpress Schrauben. Rot. Rot ist schnellste, ja?
Tak.
Przyjechał konstruktor trasy.
Nie gadaj tak, bo kurwa będę miał przelypane.
Jak?
No co ty? Bo to, bo to...
Przecież to są ścieżki te leśne. Cześć.
Niby tak.
Danilo.
W Niemczech to problem, bo to...
Ani tak jakoś jeszcze. Ja nie chciałam jechać, nie? Jeszcze przez te granice pierdolone wiecznie się stresuję.
A.
Du bist fünfte.
Ale co, wymagane jest?
Blaue fünf fünf.
Co?
Piąty.
Wymagane.
Tak, ja.
Dalej, teraz jeszcze gorzej jest już.
Und Thomas,
Już
Teraz gorzej.
Thomas war sechs.
do Niemiec teraz nawet nie wjedziesz.
A, ale, no,
Tomas? Tomas?
Wendt, Wendt.
a, ale teraz wjechać też?
A, ja, ich weiß.
Ich glaube, war sechs.
Jak się nie szczepiłeś, to tak.
Na zakupy nie można było wjechać?
Tomas Wendt am, Thomas Wendt fahren am
E, wiesz co, nie wiem, jak to teraz jest zakupami.
Nawet?
No.
Spezialiset, Crux.
Nee.
Tak? To nie?
Nee.
To nie, to nie.
Dzisiaj zrobimy sobie symulację wyścigu na naszej rundzie przełajowej w okolicach Żar. Niestety przez wycinkę musieliśmy troszeczkę zmienić.
Rundę, znaczy nie my,
Takie pętelki, żeby za długo nie się nie kręcić.
tylko Tedzisław pozmieniał rundę, bo uległa dewastacji. O, drwale niszczą trasę, ale my się nie przejmujemy. To normalna rzecz. Trzeba koegzystować. Ciężki podjazd na rozgrzewce piaskowej. A motorka po chuju. Piasków im się zachciało. Laufen.
No już gorąco.
Sandpit. Tu za pierwszym razem na dół, a za drugim w prawo.
Aha. Słuchajcie, mal hier.
Zweite Mal da.
Świrus. Za pierwszym razem na dół, a za drugim w prawo.
Czyli teraz, teraz idziemy.
Tak, żebyś pamiętał. Czołówka pobiegła, amatorka idzie.
Idzie, idzie.
Na plecy!
Nie, tak jest wygodnie.
Jak tu iść? Którędy? Jesteśmy już po treningu. Piasek, piasek, jeszcze raz piasek. Miałem jedną wywrotkę w piasku i biegi się nie chciały. Biegi się nie chciały zmieniać, ale chyba się naprawiło. W dół, nie chciało redukować w dół, ale piasek wyleciał i w końcu Tedzik zmiażdżył mnie. Pomyliłem rundę na trzeciej, pomyliłem trasę na trzeciej rundę, ale było dobrze. Gdzie zwycięzca pojechał się rozjechać, pada mrzawka, ale ogólnie dobrze. Jest kaszelek. Jak jest kaszelek, to jest dobrze. Powiedzcie, moi mili, jak było.
No, trzy rundy.
Dobrze.
Całe. Gorąco. Piasek zaliczony.
Wa.
Boli.
Ich äh, habe O T B am Sand und äh, Schlag wird nicht down.
Ja.
Jetzt ist gut.
Da war Dreck, Sand.
Ja, und,
Ah, ja. Ja.
und nicht,
No, tak, krzyżówki też od piaseczku nie ma.
nicht, nicht Reduktion.
Ja.
No.
Ich habe Mike, powiedz jak było. Yy, jak było.
Niesamowicie mocna runda. Jeju.
Dojebana, nie?
Jest wywrota, nie mocno, mocno. A to chodzi, było mocno. Żeby zniszczyło to człowieka.
Zniszczyło mnie psychicznie.
Zniszczyło mnie wszystko.
Ubieram się i koniec. Kilka słów jeszcze od ciebie.
Daj mi.
Dawaj. Wygrałeś dzisiaj. Zrobiłeś mega przewagę jak Larsa van der Haar na Mistrzostwach Europy. Zniszczyłeś mnie. Ale nie ukrywam, pierwszy raz w tak ciężkim terenie w tym sezonie tutaj byłem. No ta runda zabija, eksponuje wszystkie nasze braki w technice i tak dalej. Trzeba biegać.
Tak.
Bie- z biegania to ja mam kurwa mi minus jeden.
Tak.
Jestem słaby, ale już z rundy na rundę lepiej mi to szło i po prostu trzeba trenować. No nie oszukujmy, trzeba tu trenować. Spokojnie można by to było zrobić, yy, zedytować rundę i zrobić dobry wyścig, nie?
Zgadzam.
Jak w Zielonym Lesie, ale to jest nasza miejscówka tajna i sobie tu trenujemy. Jest fajnie. No niestety sprzęt mnie dzisiaj zawiódł. Yy, popsikam w domu, zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. To tyle i do zobaczenia na następnym treningu.